I give it to you, the go mama say. I give it to you, the go mama say.
Siemanko, dzisiaj ze mną jest Bartek Czauderna, Bartek, czyli kajakarz freestyle'owy. Siema. Siema Bartek.
Cześć Szymon, witam wszystkich.
No i mam od razu do Ciebie pytanie, bo dwa lata temu już rozmawialiśmy i wtedy powiedziałeś mi, że jesteś troszeczkę zawodnikiem, trenerem, organizatorem, speakerem, sędzią, D J-em. To było dwa lata temu, a jak jest dzisiaj? Kim Ty dzisiaj jesteś?
A myślę, że to się troszeczkę rozszerzyło. A wszystko, czym się zajmowałem wtedy, dalej trwa. Poszerzyłem też moje działanie na uczelni, spróbowałem kariery naukowej, zobaczymy jak, jak pójdzie w tym kierunku. A do tego też staram się działać już troszeczkę biznesowo, już próbować swoich sił właśnie w marketingu sportowym, w prowadzeniu firm sportowych.
Czym dla Ciebie dzisiaj jest kajakarstwo freestyle'owe?
To się chyba nie zmieniło od momentu, kiedy tak jakby pokochałem ten sport. To nawet nie jest tylko pasja, ale to po prostu jest sposób na życie. Wszystkie, wszystkie zajęcia, wyjazdy, spotkania, wszystko jest podporządkowane temu, żeby się udało pojechać gdzieś popływać, żeby wyrwać się na tą wodę.
Powiedziałeś wcześniej o Twojej przygodzie naukowej. Ty jesteś doktorantem na Uniwersytecie Jagiellońskim. No sorry Bartek, ale na doktoranta to Ty nie wyglądasz jak nikt inny. Powiedz mi, skąd u Ciebie w ogóle taki pomysł, no i jak Ci idzie?
A myślę, że pozory mylą. <laughs> Aczkolwiek zgodzę się jak najbardziej, że pewnie jestem ostatnią osobą, którą można posądzić o coś takiego.
Wizualnie na pewno tak.
Tak. <laughs> Ostatnio mi ktoś coś takiego powiedział, że gdyby wszyscy szli jedną drogą, to nie byłoby tyle innowacji, tyle nowych pomysłów. Dla mnie strasznie bliskim tematem jest, są rzeki i niestety problem budowania tam. I chciałem mu się przyjrzeć i zdaję sobie sprawę z tego, że w wielu krajach najprostszą drogą bądź jedynym racjonalnym rozwiązaniem na pierwszy rzut oka bądź na dłuższy, dłuższy okres czasu jest właśnie wybudowanie tej tamy. Ale chciałbym tutaj zaproponować, skupiam się na tym, żeby znaleźć rozwiązania, jak wykorzystać to, że w naszym środowisku, w, w takim miejscu przy rzece powstaje tama, czyli spiętrzenie wody, czyli powstanie jeziora. Wiemy z wielu przykładów, jakie, jaki to jest potencjał, jak można wykorzystać to do sportów wodnych. Można zbudować tor kajakarstwa, można a, zagospodarować to na zasadzie zbudowania wake'a, kąpieliska, zbudowanie parku, więc możliwości jest bardzo dużo i wydaje mi się, że takie powiedzmy szersze patrzenie, nie tylko powiedzmy energetyczne, ale również dla tych lokalnych społeczności i stworzenie takiego na, na początek sztucznego e, produktu turystycznego może być naprawdę rozwojowe dla konkretnych regionów i to jest to, na czym chciałbym się wstępnie skupić.
No jesteś człowiekiem o piętnastu twarzach, a niedawno otrzymałem od ciebie zaproszenie na twoją trzydziestkę do Ugandy i teraz zastanawiam się, czy to już był fake, czy to jednak naprawdę się wybierasz do Ugandy na trzydziestą urodziny, bo kilkanaście osób, kilkaset chyba osób tam jest tym żywo zainteresowanych. No to jak z tą trzydziestką w Ugandzie?
A to był taki szalony pomysł. E, akurat urodziny mam akurat w środku sezonu i zawsze z przyjaciółmi, powiedzmy, współka kajakującymi jest, z radością świętuję, ale przyjaciół mam powiedzmy na, na, na całym świecie, w wielu miejscach i czasem tak myślę, że fajnie by było też z nimi spędzić ten czas i tak pomyślałem, że takie miejsce, które wszystkich łączy, albo dla pozostałych ludzi też może być atrakcyjne jakąś fajną przygodą, to właśnie byłaby Uganda i pomyślałem, że to będzie fajny, szalony pomysł, dlaczego nie? A możemy się tam spotkać i naprawdę można, mogą ludzie przeżyć fajną przygodę i tak policzyłem i stwierdziłem, że pięć lat do przodu to powinno być wystarczająco czasu, żeby ktoś, ktoś zarezerwował sobie jakiś weekend albo tydzień na, na taki wyjazd, więc mam nadzieję, że się stawisz na, na moje zaproszenie na miejsce.
Oswoił się. Ja już powoli szukam noclegów, chyba że tak jak dawniej mówiłeś, śpimy na dziko. Bo ty bywasz w tej Ugandzie częściej niż ktokolwiek inny chyba. Przynajmniej raz w roku jesteś w tamtej miejscówce ze znajomymi czy ze współtowarzyszami sportowymi.
Mhm.
Co ci ciągnie do tej Ugandy? O co z tą Ugandą chodzi, że tam jest tak fajnie, że tam tak często wracasz i śpisz pod namiotami i, i żyjesz na dziko?
To jest kraj, który mnie zaskoczył od pierwszego momentu, kiedy się tam pojawiłem. Um, cały klimat tego miejsca, uh, jest po prostu przyjemnie, ciepło i zielono. A ludzie, którzy na pierwszy rzut oka wydają się inni, a może rzeczywiście są inni, bo oni są szczęśliwi. Oni są bardzo otwarci, przyjaźni, a z chęcią wydają się w rozmowy, w dyskusje, zagajają. A bardzo, bardzo przyjemnie się człowiek czuje w tamtym miejscu, a dla nas jest to przede wszystkim miejsce, które oferuje jedno z najlepszych na świecie, jedno z najlepszych na świecie miejsca do treningu, czyli właśnie fale, odwoje, rzeka o bardzo wysokiej trudności. Jednak jest, jest to wciąż bezpieczne, co jest ewenementem na skalę światową, pomimo tego, że to jest tak jakby tak zwana duża pojemność wody, która naprawdę masa, Biały Nil to jest masa wody, to nie ma jakichś większych ryzyk dla uczestników raftingu albo kajakarstwa, żeby, żeby wziąć w tym udział i każdy znajdzie coś dla siebie.
A finansowo jest to do ogarnięcia? To jest tani kraj, drogi kraj, taka wyprawa, to, to jakie to są koszty? Jak to się przelicza w ogóle?
Najdroższą rzeczą jest przelot i to trzeba liczyć około pięćset euro pi razy drzwi.
Ale życie na miejscu to są, to są grosze. Mieszka się albo pod namiotem, albo w lokalnej wiosce, tak jak spędziłem czas w tym roku, wynajmując pokój za cztery, cztery dolary razem z pełnym wyżywieniem.
A wyglądało to jak pokój?
E, tak, to był bardzo, muszę powiedzieć, że to był bardzo ekskluzywny pokój. E, tak, za cztery dolary był, miał cztery ściany i dach.
Za cztery dolary.
To, to jest warte, warte zaznaczenia. Dach nie, nie cieknął, było fajnie, przyjemnie, zamykany na klucz, to już jest w ogóle dość, dość istotne. A chociaż, chociaż niepotrzebne, raczej nie spotykamy się tam z kradzieżami. Do tego, do tego był prąd, co w ogóle jest ewenementem, e, oczywiście raz na jakiś czas, e, ale, ale, ale był, ale był i tak naprawdę da się przeżyć za te cztery, sześć dolarów dziennie i, i cieszyć się życiem.
Ale był.